Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i witam w Kingdom of Peace. No to co? Zaczynamy tutaj nową mapę, tak jakby można było powiedzieć, więc dobra. Pewnie mamy iść ścieżką. Raczej tutaj innej drogi nie ma, więc idziemy ścieżką. Czy my mamy jakieś zadania? Tego zadaniaśmy już nie zrobili, więc zrobimy to zadanie. Czy to zadanie nam się pojawi? Tak, pojawiło się nam. W pobliżu. Dobra. Czy my mamy iść tam dalej, czy nie? Pobiegniemy i zobaczymy. Ucieczka. Dobra, czyli przebyliśmy całe to i to... Bo o to chodziło. Dobra, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Dobra, nie mamy żadnego zadania. Zobaczymy teraz. Ptaszek, patrzcie, nawet ptaszek się rusza. Wiecie, muszę sobie zmniejszyć myszkę, bo za lekko mi tutaj chodzi wszystko. Ptaszki, czy my tu coś możemy robić w ogóle? No nie, tu mamy blokadę, czyli tu nie możemy już iść dalej. Możliwe, że muszę do tego podejść? Tutaj też nie możemy iść dalej, czyli coś musimy zrobić tutaj na tej dali. Porozmawiać z podróżnikiem, a gdzie on jest? Tu jest schowany. A dlaczego się nie robi ikonka na nim, żeby było można z nim porozmawiać? No nie no.
Fortunately, I managed to find you. I was also attacked on the way here. But fortunately, I somehow managed to escape. What now? I'm glad to see you too. They bit me a little bit, but I'll get out of it. We're close to our goal, so let's go. There should also be a medic somewhere, so he'll help me. Let's go.
No co ich pogryzło? O co chodzi? Kończone zadanie. Idź do wioski. No to czyli tam dalej, tak? Chyba w tą stronę. Dobra, tośmy przeszli. Powiem tak, no jak dotąd grafika, powiem wam ekstra. Tekstury zrobione, no podoba mi się. Zadania, no cały czas robimy jakieś zadania. Może z oznaczeniami troszkę ciężko tych zadań, tego wszystkiego.
Ale ogólnie chyba nie ma takiego problemu. No tutaj bliżej wam pokazało, przeszliśmy. Porozmawiamy.
Hello. I have come here with an assistant to the ruler of this land. We are to help you recover the supplies stolen by the bandits. What is the current situation?
You arrived just in time. They killed some of our own this morning. We need help.
And you will receive such help.
Aha, tu będziemy o tych bandytach chodzi. Dobra, porozmawiaj. Idziemy do drugiego porozmawiać z drugim. Szkoda, że tych dialogów nie można przyspieszyć.
Come to help you recover your stolen supply.
To jest trochę denerwujące, ale to jest zrobione tym, że po prostu myślę, że gra chyba nie jest za długa.
I'll help, I promise.
A po prostu, żeby ta gra troszkę tego czasu tam trzymała, tak? To jest zrobione tym, że tych dialogów nie można przyspieszyć.
Are you Ratchwaff? I knew your father. You look the same as
Ale myślę, że głosy po polsku powinno iść łatwo wygenerować.
Find out in a moment.
Jeżeli są napisy, no wiadomo. Wgrywanie dźwięków, wszystkiego to tam coś zajmuje miejsca, czasu, żeby ta gra sobie przełączała na polskie, na inne języki.
My sister, she's
A tu mamy angielski dźwięk i polskie napisy w jednym, tak?
Calm down. I'm sorry for your loss, but I swear I will avenge your wife and get your resources back.
Ale taką paczkę chociaż do wgrania, nie? Dobra, teraz mamy coś więcej. Czas na bandytów. Dobra, idziemy zerknąć. O, 150 metrów to dość daleko. Kiedy mi się wyciągało tą broń? Na F, dobra, jak coś w razie czego. O, widzicie, tu jest obszar mapy dość duży, można nawet daleko lecieć po tej mapie. Myślę, żeby nie było problemem zrobić jakieś rzeczy do zbierania i coś z nich sobie robić, nie? Dobra. Trochę źle się z nimi bije, bo ja się wydaję dużo mniejszy niż oni. Wiecie co? To w ogóle... Oni biją się od... Co to mnie pokonali? Mi nawet życie nie zeszło. O co z tym chodzi? Aha. Czy po prostu nie ma jakiegoś tam szału zbić, tylko po prostu lać ile wlezie. Może zależy od szybkości. Jak szybko będę bił, tak szybko będę atakował. Dobra, mam pozbierać tutaj rzeczy.
No, po prostu nawalać z szybkością i oni nie dają rady cokolwiek zrobić. Dobra, udało się. Jeszcze jeden tam jest jakiś. Nie ma jakiegoś systemu chyba walki, że trzeba uważać czy coś. Po prostu jak nawalam mieczem raz, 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 to padają. Dobra, idziemy. No to by było na tyle. Tak, powiem wam, ta postać powinna być dźwignięta troszkę, bo ta kamera, choćby ta kamera, bo ona jest troszkę za nisko. Ja cały czas patrzę, że gdzieś im w połowie tych osób wszystkich jestem. Czy to takie, tylko mi się tak wydaje, czy po prostu może to zależy od rozdzielczości ekranu? Nie wiem, no nie mam pojęcia. Szczerze powiem wam. W pobliżu, czyli mam chyba do tego domku wejść. Zaraz zerkniemy. Ja cię, ale się schował po schodach. Ale powiem wam, domki fajnie porobione. Na strych, schody, wszystko.
Cover the villagers' supplies. The village is now safe, and the villagers will no longer die at the hands of bandits.
No dobra.
That's great news.
To było chyba pierwsze główne zadanie takie, nie? Pozbyć się tych bandytów, nie? Taki był sam początek, tak mi się wydaje, nie? Więc zobaczymy, co nam teraz powiedzą.
The chancellor will be happy to hear this good news, and of course we will pass it on to him, but I need some time to recover. It won't last long, because I feel better, but I want to rest a little more. You can take care of helping the villagers during this time if they need it.
Dobra, mieszkańcom wioski o pomoc. Czyli mogę się mylić, ale będę zbierał różne zadania i później będę ich po kolei wykonywał. Podobnie jak w poprzedniej wiosce. Jak się to brało? No dobra. Czy będę mógł pojedyncze zadania brać i wykonywać? Zadanie ukończone. Potrzebna pomoc. Jeszcze nic nie zrobiłem, a już zadanie ukończone. Dobra, idziemy porozmawiać.
Hello, do you need something?
Yes. The bandits stole and ate all our food. We have nothing to eat. Our hunter is not far from here. Maybe he caught something. Could you check and bring it?
Yes, you can't die of hunger.
Dobra, widzicie? Porozmawiać i znów do następnego. Czyli to jest takie łączone zadania. Porozmawiać z wieśniakami i im pomóc. Czyli pierwsze z nimi rozmawiam, ze wszystkimi.
Yes, bandits in our village.
Zbieram od nich informacje.
Several of our buildings were damaged.
A później wykonujemy te zadania. No u mnie to wiaderko z tą wodą jest niewykonane, bo powiem wam do teraz nie wiem, jak to wiaderko z tą wodą wykonać. Nie wiem, musiałbym może pooglądać jakieś filmiki, gdzie przeoczyłem, gdzie to wiaderko powinno być, ale nie mam. Jeżeli wy wiecie, gdzie to wiaderko zdobyć, no to możecie napisać mi w komentarzach, gdzie to wiaderko było. No najprawdopodobniej już się nie da, bo tam pisało, że w mapach nie da się cofnąć, więc tego już nie dam rady zrobić. Ale gdzie to było?
Can you get a weapon so that we can defend ourselves against further attacks in the future?
Sure, I saw some swords in the bandit camp. I can bring them here.
Dobra. Kończone, dobra. Ta muzyczka trochę mi łapie, bo chyba mikrofon mi ją wyłapuje. Będzie takie podwójne cięcie tej muzyczki. Głos mam słaby, ale ta muzyczka jest za głośna. Czy można ją jakoś zmienić? Menu. Zdobądź jedzenie, 200 metrów. No to lecimy. Chyba zaczęło mi po prostu od tych zadań, które muszę zrobić. No tu są owoce. Powinieneś te owoce zbierać. Fajnie to wygląda. No ale grafika, powiem wam, no ekstra. Podoba mi się. Mapy, no nie są za duże, no ale liczcie, że to jest jeden twórca, tylko coś tu mogło być jeszcze do roboty, tak? Taki bardziej otwarty ten świat. No jedzenie, tu nie trzeba nic polować. Po prostu zebrać. Myślałem, że będę polował na te jelenie. Mogę po wodzie przebiegnąć? A, bo tu nie jest głęboko. Dobra, liczyłem, że będę coś polował, ale dobra. Skoro tylkośmy przebiegli. Spróbujemy zrobić całą tą mapę. Zobaczymy, ile mi to czasu zajmie. No ta szybkość faktycznie tu dużo daje. Regeneracja, trzeba czekać, że nie można biegnąć full sprintem. To mógł tak jeszcze mógł tak wolno chodzić, nie? Jak nie ma tej szybkości, a z tą szybkością biegać na przykład. Tu już jest taki większy obszar do przebycia, więc już troszkę tego wychodzi. Ja sobie tutaj dziabnę. Dobra. Śledź zadanie. Dobra. Zobaczymy, co mi za zadanie wyskoczy. Nie wyskoczyło mi nic.
Hello, do you need anything?
Yes, I don't know where my friend is. Could you look around for him?
Dobra. O, tu jest zadanie z interakcją. Znajdź przyjaciela, ale ja miałem pierwsze zrobić, zdobyć jakieś miecze czy coś, nie? No, pączek, ale nie mogę go zebrać. No też to trochę tak, ten punkty do zbierania są tak troszkę Troszkę dziwnie dane. Tu jest jabłuszko. Powinno iść go zebrać, ale nie mogę. Tu jest zając. Gdzie tu jest ten przyjaciel? Powiem wam szczerze, w pobliżu, a ja się już oddaliłem dość daleko od tego miejsca. No nie wiem. Po prostu nie wiem, nie mam pojęcia. Nie widzę żadnego znacznika. Nie widzę nic. Dobra, wiecie co? Przejdziemy na inne zadanie. Tu mamy coś zaznaczonego, 150 metrów. Idziemy to. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić po prostu z tego. Myślę, że nie każde zadanie nam się uda zrobić. Teraz biegniemy tam porozmawiać z drwalem. Dobra, no to mamy porozmawiać, idziemy tutaj. O, widzicie, ja się taki mały zdaję, o. Podle nich. No nie wiem, czemu to tak jest. Tak mi się wydaje po prostu.
Hello. A nearby village needs wood to rebuild some of the houses destroyed as a result of a bandit attack. Could you give me some wood to help the injured?
No problem. I have excess wood, so I can borrow some to help people in need.
Życzyć, aby pomóc potrzebującym. Dobra. Zbierz drewno. Jedna kłoda i to jest tyle. Obrona wioski. Teraz są te miecze. 200 metrów. No to lecimy. No najgorszy będzie chyba ten przyjaciel. Ja musiałbym opanować w pobliżu, ile to jest, ile tego miejsca mam szukać, jak daleko to trzeba się tam przejść, ale może będziemy tak biegać, to może znajdziemy to miejsce, gdzie jest jakaś osoba ma w krzakach, może będzie stała albo coś takiego. Nie wiem, no nie mam pojęcia. To znów będzie takie zadanie najprawdopodobniej jak z tym wiadrem, że gdzieś tam coś gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie. Najwyżej nie wykonamy, no co jest, no. Na razie powiem wam, takie bieganko, bieganko, duże bieganko. Duże bieganko. O, oni byli pokonani, czyli oni się odnawiają. Wiecie, to jest taka machanina. Ja nawalam tym mieczem jak popadnie. Nawet nie robię uników nic, tylko po prostu nawalam tym mieczem ile popadnie.
I się nic nie dzieje. I zbiera miecze. Pozbieramy trochę mieczy. No i co? Tyle? Czyli te bandyci będą się za każdym razem pojawiać, tak? Czyli to się restartuje za każdym razem. No liczyłem, że oni po prostu będą raz wykończeni. Albo że będziemy, jeżeli oni się pojawiają, to coś dostajemy. Ale powiem wam, u góry jest życie, które w ogóle mi nie zeszło, a wydaje mi się, że mnie ubili wtedy, nie? Albo to mnie nie ubili, albo po prostu ogłuszyli i temu leżałem na ziemi, nie?
I managed to get swords for the inhabitants of this village. They may be useful to you to...
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Thank you. We would like to repay the help somehow, but unfortunately we have nothing except our supplies, of which there is little left. Everything valuable is gone.
It's nothing. I'll help because I have to, not to make...
No dobra. Daję im mieczyki. 5 expa. Ale mamy level pierwszy, a mi się wydawało, że ja już zdobyłem level drugi. Wydaje mi się, że w poprzednim odcinku wbiłem level drugi. Porozmawiaj z podróżnikiem, czyli to jest już końcowe zadanie. No i tu mamy tego zaginionego przyjaciela, którym nie możemy nic zrobić. Może Jelonek jest zaginionym przyjacielem? Bo ja po prostu się w tamtym miejscu, gdzie byłem, to się straciłem. I teraz nie wiem, nie mam pojęcia, kaj w ogóle iść, kaj w ogóle szukać tej osoby. Czułem, może gdzieś gdzie jakieś zwłoki leżeć albo coś takiego. Ale powiem wam szczerze, no nie widzę, nie widzę. No powiem wam, no nie będę się chyba z tym bawił, że będę biegał i szukał, bo to nie ma najmniejszego sensu, tak? Że ja będę tutaj biegał 33% misji wykonanej. Że będę biegał po lesie i szukał osoby, której po prostu nie widzę nigdzie. Dotarłem do drogi. Żeby jeszcze mi to miejsce pokazywało drugi raz tam, gdzie to było na mapie, ale nie, to mnie... Raz użyłem tego miejsca i ten znacznik zniknął po dotarciu tam. Nie wiem, czy to było gdzieś tutaj, na tym wzgórzu. Ale powiem wam, no nie widzę tu, faktycznie nie widzę tutaj nikogo, żeby ktoś tu był. Czy wy tu widzicie coś, co ja przeoczyłem? No po prostu nie ma tu nic. A to pokazywało w pobliżu. Gdzieś w tych krzakach, no nie widać tutaj nic. Na drzewie? No nie, raczej nie.
Ciężko, ciężko powiem wam. O, jest. Siedzi sobie tutaj. Siedzi sobie tu skukany, ale ten znacznik dopiero się pojawił tak bliziutko, nie? A jeszcze napis nieprzetłumaczony. Chyba mało osób zrobiło to zadanie.
What?
Bandits. I ran away from them so they wouldn't kill me. It's good to know that my friend is alive.
It's safe now. If you're in the village, no one will attack you.
If you say so, I'll do it. I'll be right home.
No i dobra, udało się zrobić zadanko. Zaginiony przyjaciel. Dobra, idziemy tamtemu. Dobra, tak po naszych kołżech, a udało się zrobić. No dobra, nie jest źle. Nie jest źle, no to widzicie. Teraz z tym pogadamy.
Your friend is safe and is coming home.
That's good to hear. Thank you for your help.
No i dobra, nie mamy więcej zadań. Dobra, tamto zrobione. Porozmawiaj z podróżnikiem, czyli idziemy dalej. Akcja dalej. Może będziemy wychodzić z tej wioski. Zaraz zobaczymy. Czy będziemy wychodzić? Ej, drzwi, nie zrzucajcie mnie. Czy co tu się będzie działo? Czy będzie następna mapa, czy nie?
I managed to help the inhabitants of this village. Have you managed to rest during this time? Yes, I've rested. I'm feeling better now. We can go to the city to praise you for your services and inform him of everything.
Dobra, można jechać do miasta. Co dalej? Czas do miasta w pobliżu. No to lecimy, no to lecimy! Heja, heja, do przodu. Dajcie mi sprinta. Daleko, daleko w pobliżu, a to nie ma tak blisko, a nie w pobliżu. W sumie drogą szło iść. To wydaje mi się, że wracamy chyba do tego miasta, w którymśmy byli. Tak, będziemy wracać. Więc tu jest koniec. No dobra, no to mapka zaliczona. Myślę, że to tyle. Jak się wam odcineczek podobał, łapki w górę, komentarze mile widziane. Nie zapomnijcie oczywiście subskrybować kanału i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!